Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak widzieliście Państwo w tytule, dlaczego wszyscy Polacy muszą być zaszczepieni? O co tu w tej chwili chodzi? Słyszymy, że minister zdrowia twierdzi, że ta epidemia, pandemia będzie trwać jeszcze 18 miesięcy. Skąd te 18 miesięcy wziął, tego dokładnie nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że wiele ośrodków naukowych twierdzi, że właśnie mniej więcej za 18 miesięcy będzie już wtedy gotowa szczepionka. Ten temat poruszymy później, natomiast co jest tutaj ważne, to nie mówi się tego głośno, nie mówi się tego otwarcie. Dlaczego właśnie w Polsce trzeba będzie zaszczepić absolutnie wszystkich Polaków? Podkreślam, wszystkich. Z czego to wynika? Czy media głównego nurtu coś na ten temat mówią, że powiedziały? No nie bardzo. Drodzy Państwo, wynika to właśnie z tego, że tak powiedziała Światowa Organizacja Zdrowia. Proszę bardzo, tutaj jest ich oficjalny dokument. Proszę popatrzeć w tej czerwonej rameczce. Nie wolno nikogo pozostawić, kto nie został szczepiony. A więc tutaj mamy do czynienia z instrukcją, którą otrzymują rządy całego świata. No, polski rząd oczywiście też, dlatego że polski rząd wykonuje tylko rozkazy. Polski rząd niczym nie rządzi, bo tak jak powiedział premier Morawiecki, Polska jest uzależniona od koncernów. No w tej chwili notowania Światowej Organizacji Zdrowia spadają gwałtownie, bo to się okazuje, że tak, to właśnie ta organizacja okłamała cały świat. Jej lider okazuje się w tej chwili to znany bandyta, bandzior, terrorysta, morderca. Są całe głosy ze świata, żeby go natychmiast usunąć. Ale wracam do tematu. No macie tutaj, drodzy Państwo, w rameczce na samym dole, że to jest globalna strategia, żeby nie pozostawić nikogo nieszczepionego i to jest agenda Światowej Organizacji Zdrowia do 2030 roku. W ten sposób właśnie i dlatego właśnie będą wprowadzane obowiązkowe szczepienia. Czy się to komuś podoba, czy się to komuś nie podoba, nie ma to najmniejszego znaczenia. A więc tutaj działają siły, które <laughs> wychodzą daleko poza polski rząd. Widzicie tutaj, skąd ta instrukcja i ten nakaz się bierze. Proszę jeszcze obejrzeć to.
W jaki sposób będzie to wprowadzone w życie? Drodzy Państwo, macie przed sobą dokument, który otrzymała każda komenda policji, wszystkie oddziały Straży Pożarnej. Proszę popatrzeć. To jest procedura postępowania w stosunku do osoby podejrzanej o COVID-19 lub z potwierdzonym jej rozpoznaniem. Co to znaczy podejrzanej? Na jakiej podstawie? Jeśli osoba przychodzi z bólem głowy, podwyższona temperatura, gdzieś tam trochę kicha, bolą stawy, bolą mięśnie, to to już jest podejrzenie o COVID-19? Dalsza część tego zdania mówi lub z potwierdzonym jej rozpoznaniem. Potwierdzonym na jakiej podstawie? Czym potwierdzonym? Testami, które nie mają w tej chwili już wiadomo żadnego znaczenia, testami, które pokazują fałszywe wyniki, testami, którymi oszukano cały świat. Nie ma testów, które by w jednoznaczny sposób potwierdziły to rozpoznanie. A przecież ten dokument mówi o tym, że to stosuje się do osoby, która ma COVID-19, czyli chorobę wywołaną przez koronawirus SARS-2. No ale skąd stwierdzi lekarz czy policjant, że ta osoba ma COVID-19 spowodowany przez koronawirusa SARS-2, skoro jest to absolutnie w tej chwili nie do sprawdzenia. Nie ma takiego testu na świecie. Ale zaczyna się robić coraz ciekawiej. Albowiem jeśli, drodzy Państwo, powiecie nie, ja nie chcę się zaszczepić, to wtedy policjant czy strażak ma prawo zastosować tak zwane środki przymusu bezpośredniego. To jest w tej czerwonej rameczce. A więc unieruchomienie. Jest to obezwładnienie osoby z użyciem pasów, uchwytów, prześcieradeł lub kaftana bezpieczeństwa. Robi się coraz lepiej. W tej fioletowej rameczce czytamy: o zastosowaniu wymienionych środków przymusu bezpośredniego decyduje lekarz lub felczer, który określa rodzaj zastosowanego środka przymusu bezpośredniego oraz osobiście nadzoruje, czyli lekarz lub felczer osobiście nadzoruje jego wykonanie przez osobę wykonującej zawody medyczne. Pomieszanie z poplątaniem, bo to teraz felczer lub lekarz ma nadzorować, czy ma zaszczepić? I jeśli ma nadzorować, to kto ma zaszczepić? Policjant, strażak? Tutaj już nie wiadomo tego. Proszę popatrzeć, w co wpuszczono lekarzy. Kim w tym przypadku stają się lekarze?
Czy odgrywa się przed waszymi oczyma scenka taka, że nie chcecie się zaszczepić, nie chcecie się poddać procedurze medycznej, bo chroni was konstytucja. Musicie na to wyrazić zgodę. Zgody nie wyrażacie. Znajdujecie się natychmiast w kaftanie bezpieczeństwa. A pan doktor, pani doktor, lekarz czy ktokolwiek inny, rzucacie się w tym kaftanie, a oni was rzucają na podłogę i lekarz siłą, pod przymusem podaje wam tą szczepionkę. Czy nie przypominają wam się teraz czasy II wojny światowej i sytuacje, które miały miejsce w obozach koncentracyjnych? Czy jest jakaś różnica? Przecież to jest robione siłą, pod przymusem. Podawana jest tak zwana szczepionka, ale nikt nie wie, co w tej szczepionce jest. Na nikim nie została przebadana, nawet na psie. A wy znajdujecie się w kaftanie bezpieczeństwa i robią to wam na siłę. Kto to stworzył? Kto zaakceptował? No to macie tutaj w tym kółeczku na górze. Akceptuję. 13 marca 2020. Główny Inspektor Sanitarny Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Marek Posobkiewicz, znana osoba wielu z Państwa. Tak więc, <laughs> co tu jeszcze powiedzieć? Po prostu brak słów. Ale tak będzie. Żadna osoba o zdrowych zmysłach, krótko mówiąc, nie wymaga, moim zdaniem, dalszego jakiegokolwiek komentarza. Nie chcę tutaj opisywać moich prywatnych odczuć, chociaż nie będą wam najprawdopodobniej one obce. Natomiast informuję Państwa o tym, dlaczego tak się dzieje i w jaki sposób będzie to wprowadzane, do jakiego poziomu będzie sprowadzony przeciętny Polak, który nie chce podlegać procedurze medycznej, która na niego jest nakładana, do której jest zmuszany. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do widzenia.